Jeszcze momencik. Hej!
Poszło.
Proszę bardzo, sypiesz, Adaś. I akcja.
Ciut szybciej ten pierwszy, ten przejazd, żeby nie był taki balladowy.
Poszło.
Poszło. Zaświecie na napis na chwilkę. Dziękuję bardzo już.
I co robimy, panie porucznik?
Przestań z tą panią porucznik.
Nie poszły kamery, teraz.
Cisza.
Co się stało, Ilonka?
Schowała się, bo strzelają.
Ilonka, nie róbcie tego za szybko, bo operatorzy muszą też zdążyć, tam jest mała głębia ostrości. Poszły kamery. Cofnij się troszkę. Jeszcze się cofnij. Jeszcze. Dobra. Piotruś, zatrzymuj się, wracaj, kochany. My cię w ogóle tam nie mamy jeszcze. Ty musisz wstać, popatrzeć na Ilonę. Uwaga.